Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem serii treningowej, w której pokazuję Wam pięć topowych ćwiczeń na określone partie w ciele w warunkach domowych. Pamiętajcie jednak, że ja nie jestem trenerem personalnym i wszystko, co tutaj zobaczycie, jest oparte na mojej wiedzy z tańca oraz tego, czego sama się nauczyłam, czytając, obserwując czy też pytając trenerów personalnych. Dzisiaj tematem filmiku, jak przeczytaliście, będą nogi. Pytań o nogi, o trening nóg, o wysmuklenie nóg jest bardzo, bardzo dużo. Ale zanim w ogóle przejdę do ćwiczeń, to muszę być z Wami szczera, że ja nie robię konkretnego treningu na nogi. U mnie trening nóg to jest yy, przy okazji wykonywania ćwiczeń na pośladki. Jak wrócicie do moich wcześniejszych filmików, gdzie pokazuję Wam ćwiczenia na pośladki i wykonacie któreś z tych ćwiczeń, to zdacie sobie sprawę, że przy tych ćwiczeniach ćwiczą też nogi. Przykładem takiego ćwiczenia są e, przysiady. Przy przysiadach ćwiczą nogi. Jeżeli chcecie bardziej, e, żeby uderzały one w czwórki, to wystarczy, że nogi będziecie mieć bardzo blisko siebie. Natomiast im szerzej, tym mniej one obciążają tę, e, tę część nóg. I tak jak mówiłam, jeżeli chodzi o wyszczuplenie, najlepszym ćwiczeniem na wyszczuplenie nóg jest bieganie. I nie mówię tutaj o bieganiu interwałowym, nie mówię o bieganiu sprinterskim, tylko o bieganiu bardziej maratońskim. Zwróćcie sobie uwagę, jak wygląda maratończyk, a jak wygląda yy, sprinter. Sprinter ma bardziej, yy, jest bardziej masywniejszy, ma bardziej rozbudowaną tkankę mięśniową, bardziej rozbudowane nogi, natomiast maratończyk jest bardziej szczupły, smukły. Nie mówię Wam, że macie od razu pięć sześć kilometrów robić dziennie, ale takie trzy dwa kilometry dziennie yy, na pewno Wam pomoże wysmuklić nogi. Powodem, dla którego ja nie wykonuję ćwiczeń, to jest to, że ja wiele lat tańczyłam i moje nogi są bardzo umięśnione i jak ja zaczynam za bardzo skupiać się na tej partii, to zaczynają mi się samoistnie rozbudowywać mięśnie. Wiem, że są też osoby, które mają bardzo szczupłe nogi, nie mają mięśni tak za bardzo, nie są zbudowa-, nie są te nogi zbudowane, więc myślę, że te ćwiczenia, które Wam pokażę, e, będą dobrymi ćwiczeniami, żeby troszkę rozbudować te mięśnie, ale żeby się nie za bardzo rozrosły. I jeżeli już wykonuję ćwiczenia na nogi, to są ćwiczenia z, z tego, co Wam właśnie pokażę. No to zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie, o którym Wam powiem, o którym będę mówiła, jest to plank z podnoszeniem nóg. Zanim przejdę do niego, to powiem Wam, że plank to jest ćwiczenie, które możecie na różne sposoby wykonywać. I jeżeli miałabym wybrać jedno ćwiczenie, które jest najbardziej, e, trenuje najwięcej e, części ciała, wybrałabym planka. No ale tutaj robimy planka z podnoszeniem nóg. Dzięki temu, że podnosimy proste nogi, ćwiczą tylna część mięśni nóg, ale i również pośladki. Przy okazji ćwiczymy też inne części ciała i również równowagę. Pamiętajcie, żeby mieć plecy proste, żeby biodra nie były za nisko, za wysoko, noga najlepiej, żeby była wyprostowana i wszystko powinno być napięte, będzie Wam łatwiej wtedy utrzymać równowagę. Nie zapomnijcie o oddychaniu i wykonywaniu po prostu powoli tego ćwiczenia. Ćwiczenie numer dwa to jest, nie wiem jak to się prawidłowo nazywa, ale na pewno nieraz jak byliście na siłowni, widzieliście taką maszynę. Można wykonać je też w domu, leżąc na brzuchu. Całe ciało mamy położone, natomiast dolna część, czyli nogi, zginamy do pupy, tak bym to nazwała. Możemy to ćwiczenie wykonywać z ciężarkiem, tak jak tutaj ja dałam wodę, może być yy, hantelka. Ket, ketle się za bardzo nie nadają, więc yy, wykorzystałam tym razem wodę. Yy, Możecie wykorzystać do tego ćwiczenia też yy, ciężarki na nogi. Polecam kupić wszędzie w takich sklepach sportowych jak Decathlon, yy, Intersport. W wielu yy, tych miejscach są takie ciężarki na nogi i bardzo się przydają. Pamiętajcie jednak, że odkładając nogi nie kładziemy ich całkiem. One mają jednak być nad powierzchnią podłogi i dopóki nie skończymy serii ćwiczeń, nie odkładamy ich całkowicie. Plecy proste, musicie odseparować górną część od dolnej części. Górna część leży nieruchomo, natomiast pracuje tylko tylna część i tutaj ćwiczą e, oczywiście e, tylne części nogi, ale i również pośladki. Kolejne ćwiczenie, które Wam pokażę, trzecie, jest to tak zwane dzień dobry. E, to ćwiczenie najlepiej wykonywać mając ciężar czy, czy ręce za głowę. E, wtedy łatwiej jest nam utrzymać prostą sylwetkę, bo plecy mają być proste, e, głowa ma być naszym przedłużeniem, nie możemy jej zadzierać, nogi proste i wykonujemy ruch prostowania, e, tak jakbyśmy się schylały i prostowały. Ćwiczą też pośladki, ale i również nogi. Czwarte są to wykroki. Wykroki możecie robić na różne sposoby. Możecie nimi iść, możecie je robić w miejscu, możecie je robić do tyłu, do przodu, ale zasada jest taka, że przede wszystkim, jeżeli robicie przysiad, to macie czuć, że ten przysiad jest robiony tak jakby między nogami. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale po prostu ten ciężar ciała nie może się przechylać za bardzo do przodu, ani za bardzo do tyłu. Musicie też pamiętać, że jak robicie przysiad, ten wykrok bardziej, to żeby te kolano było jednak dalej nad stopą. Ćwiczenie już bardziej uderza w czwórki, ale nie jest to taki nacisk, że, że, że możemy się o to martwić. Dlaczego o tym mówię? Bo głównie dziewczyny mają problem z tym, żeby nie rozbudowały się uda właśnie ten największy mięsień uda, te, te czwórki. Pamiętajcie, żeby odpowiednio to ćwiczenie wykonywać, plecy proste. Tak jak mówiłam, ciężar ma być na środku, nie przechylamy się ani do przodu, ani do tyłu. Pamiętajcie o oddychaniu i tak jak zawsze powtarzam, lepiej zrobić mniej, ale dokładniej. I ostatnie ćwiczenie, piąte, jest to ćwiczenie, które jest na nogi, ale i również pośladki. Pokażę Wam, że są dwa sposoby wykonania tego ćwiczenia i od tego, jak wykonacie to ćwiczenie, zależy, jak będą, czy będziecie miały duży nacisk na czwórki, czy nie. Jeśli oprzecie nogę i staniecie blisko i zaczniecie wykonywać to ćwiczenie, to głównie pracować będą nogi, a przede wszystkim czwórki. Wykonując to ćwiczenie w ten sposób, rozbudujecie sobie yy, udo. Natomiast jeżeli chcecie, żeby nogi fajnie ćwiczyły i, mm, i również ćwiczyły pośladki, jeżeli staniecie trochę dalej, w tym momencie ćwiczą oczywiście pośladki, jak i również nogi, ale nie jest to tak duży nacisk, żeby miał on wpływ na rozbudowę ud. Jednak ćwiczą ogólnie nogi, więc macie to też dobre ćwiczenie na nogi. Pamiętajcie, żeby wykonywać to ćwiczenie powoli. Ja wiem, że to ćwiczenie nie jest zbyt łatwe, dla mnie też było trudne, bo utrzymać równowagę na jednej nodze i będąc o wiele dalej od podparcia jest dość trudne. Dlatego warto zacząć to ćwiczenie wykonywać bez ciężaru, a potem jak wprawicie się w te ćwiczenia, możecie sobie wtedy je modyfikować. Pamiętajcie, żeby schodzić jak najniżej się da, bo to wtedy daje większy efekt i na pośladki, jak i również na nogi. Jeżeli chodzi o ćwiczenia na nogi, to jest wszystko. Oczywiście będzie drugi odcinek, który będzie oparty na wewnętrznych udach. Tutaj się na tych ćwiczeniach nie skupiałam, tylko skupiłam się ogólnie na nogach. Jeżeli Wy znacie jakieś ćwiczenia na nogi, to się nimi dzielcie, chętnie poczytam. A mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. Trzymajcie się.